Cześć, jest szósta dwadzieścia. Pytacie się, co ja robię? No właśnie, co ja robię? Ja idę do pracy. trzy i pół kilometra około. Jakieś czterdzieści minut spokojnego spacerku, żeby się obudzić, żeby przyzwyczaić organizm do nadchodzącego dnia. Pierwsza aktywność na czczo, już pierwsze spalone kalorie. No, co, co poza tym? Wracam do moich nawyków sprzed pięciu sześciu lat, kiedy nawet zimą dreptałem. Teraz już ponad miesiąc. Przypomniałem sobie, jak to jest fajnie wstać, posłuchać ptaki. Moja droga to ponad, myślę, że ponad dwa kilometry to są, albo około dwóch kilometrów, to jest między działkami ulicą Paderewskiego. Zielono w tej chwili. O, nawet koguta słychać, kto by pomyślał, w centrum miasta. Masa ptaków, ładuje to akumulator od samego rana, taki spacerek. Bardzo polecam, nawet dziesięć piętnaście minut dziennie, jak macie blisko, to wsiądźcie albo chociaż albo na rower, albo przejdźcie się, zobaczcie, jak to jest, jak będziecie się czuli, czy będzie ten dzień całkiem inaczej wyglądał, czy nie. A dzisiaj jest specjalny dzień, dzisiaj jest Dzień Matki, więc wszystkim matkom wszystkiego najlepszego i miłego dnia.